Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym vlogmasie, albo może bardziej filmiku. Dzisiaj będą nasze wszystkie ubranka świąteczne. Więc co, zaczynajmy! Ale jeszcze przed otworzymy kalendarz adwentowy. Szukam dwójeczki. O, to jest. Mamy tutaj samolocik, więc w drugim będzie to samo. Tak. Więc tak, pierwszą rzeczą to jest taka czapeczka. Ona jest na Lusii, niestety za duża. No i się nic nie da zrobić. Ale może jak będę z kimś robiła paczkę czy coś takiego, to kiedyś mu dołożę. Tu mamy takie przepiękne skarpeteczki z Pepco. Chyba nie ma metki. Nie ma, ale one są z Pepco po 2,99, więc naprawdę warto, bo są świetne. Tutaj mamy taką bluzeczkę z Tesco. Ona jest na Lusii też za duża. Więc też komuś na pewno dorzucę. Tu też z Tesco jest taka piękna tuniczka. Ją na pewno sobie zostawię. Zapodziała mi się jedna bluzeczka, która miała takie trzy kółeczka i właśnie jedno się klikało i ona grała. Tu z Tesco taki sweterek. Mam naprawdę bardzo dużo rzeczy z Tesco. Go na pewno widzieliście w vlogmasie poprzednim. To taka mega śliczna bluza z Pepco. O. Jest naprawdę cudna. Kolor jest tutaj oszukany. Ona nie jest taka czerwona, jest bardziej... To jest taki mat, a tu wygląda taka mega jaskrawa. A tu to już w ogóle oszukuje. Również z Pepco takie leginsiki przepiękne. Ja właśnie je mam do kompletu z tamtymi, też z Pepco. I to są na luz trochę za dużo, bo to jest rozmiarek 68, ale one były kupowane na dziale od 68, tak jak tamta bluza. Tutaj taki cudna piżamka, pajacyk. Ona jest z George'a. Też mam bardzo dużo ubranek z tej firmy. I ją widzieliście również na vlogmasie. Tutaj taki pajacyk. On jest zapinany tak, na zatrzaski i jeszcze ma takie rzepy tu. I on jest z firmy Tu. O, taka firma. Cudny. Więc to są nasze wszystkie ubranka. Znaczy, na pewno jest ich więcej, ale chyba je wyniosłam, bo jak mówiłam tam, że koszulka mi się zapodziała. No to tak, do następnego vlogmasa!